Amerykańska osobowość medialna Tucker Carlson odbył drugą pielgrzymkę do Moskwy w ostatnim czasie. Po wywiadzie z Putinem ostatnio porozmawiał z Siergiejem Ławrowem, ministrem spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej. Sprawdziliśmy, o czym panowie rozmawiali i co to dla nas oznacza.
Bartek Gajos, Polihistor 2.0.
Ernest Wyciszkiewicz, Program Centrum Mieroszewskiego. 5 grudnia Tucker Carlson odwiedził ministra Ławrowa w Moskwie, zaserwował mu kilka dań, jeżeli chodzi o analizę stosunków międzynarodowych, zapytał o ważne sprawy tego świata, podsunął mu kilka dosyć łatwych piłek. Minister Ławrow nie miał specjalnych problemów, żeby je odbijać. Ale tak czy owak uznaliśmy, że warto przyjrzeć się tej rozmowie, wyłuskać z niej te elementy, które zasługują na uwagę, bo czy się czegoś nowego dowiedzieliśmy, to ja mam znak zapytania wciąż. Może coś z tej rozmowy wyjdzie. Ale niewątpliwie przyglądanie się temu, w jaki sposób minister Ławrow argumentuje, a była to lepsza rozmowa na przykład niż wywiad z Putinem, który mówił po rosyjsku jakieś tyrady historyczne, wielominutowe. Carlson nie wiedział, o co chodzi, Ruś Kijowska, najazd mongolski. Tym razem minister Ławrow mówił po angielsku, krótko, precyzyjnie, więc może warto się przyjrzeć, jak chciał przemawiać i do kogo.
Wyszło doświadczenie ministra Ławrowa, jak sądzę. Ten angielski rzeczywiście sprawił, że flow był tej rozmowy kompletnie inny, natomiast ja bym zaczął od takiej ogólnej uwagi. Ja mam wrażenie, Erneście, że to jest trochę jak z dowcipem, który musisz opowiedzieć drugi raz, bo za pierwszym razem nie został zrozumiany i to od razu pokazuje, że ten dowcip nie był dobry. To znaczy chodzi mi o ten cały numer, który Carlson znowu wykręcił i było widać, że wszyscy tak reagowali.
Tak.
A, no w sensie widzieliśmy już to i to jest spalone. W sensie ta metoda, którą Carlson teraz znowu zaprezentował z ministrem Ławrowem, uważam, że pod kątem operacji informacyjnej, którą Rosjanie pewnie chcieli przeprowadzić, tak jak za pierwszym razem, zostało to zrobione z Putinem, znaczy wydźwięk tego jest o wiele słabszy, o wiele gorszy i przypuszczam, że pewnie jak zerkniemy sobie na wyświetlenia tego wywiadu za jakieś 2-3 miesiące i będziemy mogli sobie to porównać z wywiadem z Putinem, no to będzie to wiele mniejsze zainteresowanie i ten wywiad po prostu był nietrafiony, jeśli chodzi o kwestię ewentualnej efektywności rosyjskiej propagandy.
Może masz rację, nie wiem, zobaczymy, natomiast to są inne okoliczności trochę. To ja bym zwrócił uwagę na to, że wtedy Carlson był osobą, która wciąż jeszcze brała udział aktywny w kampanii prezydenckiej Donalda Trumpa.
No tak.
Dzisiaj jest ważną postacią, jeżeli chodzi o konstruowanie narracji wokół prezydenta elekta, ale też ważną postacią, powiedziałbym nawet w cudzysłowie, jako rekruter, bo Carlson na swoim koncie na platformie X w zasadzie ma bardzo regularne wywiady, też miał z ludźmi, którzy być może znajdą się w administracji nowego prezydenta. Więc ta rozmowa była o tyle ciekawa, że mamy trochę, znaczy tak jak powiedziałem, nie dziennikarza w żadnym razie. To były pytania zadawane w jakimś sensie przez wysłannika nieformalnego Waszyngtonu. I pytania były dosyć dziwaczne, dlatego że w zasadzie to było takie stworzenie sceny dla ministra Ławrowa, na której on mógł de facto sprzedawać swoją linię argumentacji. To Carlson wyrażał troskę o to, czy wybuchnie aby wojna jądrowa, czy chcecie nas spopielić, co to oznacza. Więc cała ta konstrukcja była dosyć sztuczna. Tam nie było żadnego, ty mówisz flow, nie, nie było flow. Flow miał Ławrow, bo bardzo dobrze odpowiadał na te pytania sprawnie. Natomiast Carlson w zasadzie chyba odczytywał te główne kwestie, moje takie było wrażenie, a nie miał przemyślanego jakiegoś celu w tej rozmowie.
Wiesz, chodzi o to, że właśnie wydaje mi się, że mówiąc flow, miałem na myśli to, że to jednak była w pewnym stopniu rozmowa, bo jak sobie przypomnimy wywiad, ten monolog Władimira Putina, to kompletnie to inaczej.
No dobra, tak, w tym sensie tak.
W sensie staram się po prostu powiedzieć to, że minister Ławrow wypadł o wiele lepiej niż prezydent Putin, jeśli o to chodzi. Chodzi mi o takie czysto wizerunkowe rzeczy. Ale tutaj to może przejdziemy do tych kwestii, które się tam pojawiły, bo ty wspomniałeś o straszeniu bombą atomową i wydaje mi się, że to jest rzecz, która rzeczywiście ewentualnie może dotrzeć do amerykańskiego odbiorcy, bo to jednak gra i to jest podnoszone cały czas.
I od tego się zaczyna, bo ten już Oriesznik, czyli ten użycie przez Rosję tego pocisku balistycznego, uderzenie w Dniepr, puste, w sensie bez ładunków, ale Carlson tego zaczął de facto, próbując zapytać Ławrowa, czy aby, co ta wiadomość oznacza.
Tak.
No i on dostał oczywiście prostą odpowiedź, że to była bardzo ważna wiadomość, aby przekonać, że my oczywiście nie chcemy żadnej wojny, ale sytuacja, okoliczności, błędy administracji Bidena zmuszają nas do tego, aby wyraziście zaakcentować to, jakie są nasze uprawnione interesy i być może, jeżeli nie zostaniemy wysłuchani, to wyślemy jeszcze nową wiadomość. Więc tego rodzaju sugestie, które nie spotkały się oczywiście z kontrą żadną Carlsona, tylko z przejściem do kolejnego tematu. Więc tak ta rozmowa była skonstruowana. Scena zorganizowana dla Ławrowa, który mógł zaprezentować rosyjski punkt widzenia w czystej postaci.
No to słuchaj, no to jeszcze jedną rzecz tutaj bym podniósł w kontekście tego, jak Ławrow starał się ten swój komunikat skalibrować pod kątem amerykańskiego odbiorcy. Bardzo ciekawy jest ten fragment, kiedy on zaczyna mówić o tym, że reżim Zełenskiego to są jak kolonizatorzy postępujący wobec poddanych swoich, nie wiem, jak było to w Afryce, czy w Ameryce Łacińskiej, czy w Indochinach. No ale w tym momencie tymi kolonizowanymi osobami są Rosjanie, mieszkający w Ukrainie Wschodniej, Południowej itd., itd. I to było takie trochę posmak, wydaje mi się, że uderzenie w tym kierunku, by pokazać, że reżim Zełenskiego, jak nazywa to oczywiście Ławrow, ja daję to w cudzysłowie, tak, reżim kijowski, jest trochę egzemplifikacją kultury woke, to znaczy, że ten rosyjski język, rosyjska kultura, prawosławna religia są kancelowane.
Reżim kijowski.
To słowo nie pada z ust Ławrowa, co prawda, ale wydaje mi się, że na poziomie perswazji, takiego podsuwania pewnych myśli i pewnych asocjacji, które miały się pojawić w odbiorcy amerykańskim, to właśnie Ławrow starał się osiągnąć.
To tak zdecydowanie. Starał się mówić językiem, który będzie zrozumiały dla odbiorcy amerykańskiego, bo o ile Putin mówił zdecydowanie kodem, którego nikt nie był w stanie rozszyfrować w Stanach, Ławrow kierował ten przekaz raczej do Amerykanów, aniżeli do Rosjan. Stąd angielski też, wydaje mi się, celowo wybrany. Więc rzeczywiście próbował stworzyć taką bardzo długofalową narrację, w ogóle skąd się ten cały problem wziął, po Począwszy od 2014 roku, od rosyjskiej analizy przyczyn Euromajdanu i tak dalej. Nie będziemy tego powtarzać, bo to wszystko już zostało powiedziane. To, co było ciekawe, jeżeli chodzi o Zełenskiego, to Carlson zadał pytanie z sugestią. To Carlson zasugerował w pytaniu, że przecież prezydent Zełenski w zasadzie nie ma mandatu demokratycznego, no bo wybory miały się odbyć, ale się nie odbyły, więc jak w ogóle wyobraża sobie pan minister rozmowy? Czy będziecie rozmawiać z... A więc to Carlson wpuścił w zasadzie element narracji rosyjskiej, który pojawia się od już kilku miesięcy, że oto w zasadzie nie wiadomo, z kim rozmawiać. I tu ciekawe, bo ja spodziewałem się, że jednak Ławrow tą piłeczkę odbije zgodnie z tą narracją.
Profesjonalista, Erneście, profesjonalista.
Nie, nie. On absolutnie nic tu tego nie poruszył, nie chciał zamykać drzwi, raczej odwołał się do takich aktów Zełenskiego, który 2 lata temu mniej więcej taki dekret wydał, w którym generalnie zakazał rozmów z Rosjanami, więc Ławrow odwołał się do tego, twierdząc, że no musi to być odwołane publicznie, żeby można było przystąpić do rozmów, natomiast nie podważał mandatu Zełenskiego, czyli spekulacja bierze pod uwagę to, że jakieś rozmowy muszą się toczyć i teraz dodawanie kolejnych punktów w tym momencie niekoniecznie może pomagać w ich rozpoczęciu i też wysłałoby sygnał do Trumpa i administracji, że gotowość rosyjska do rozmowy jest fikcyjna, prawda?
To jest kluczowe. Tak, jest zdecydowanie niska, ale skąd wiemy o tym, że... Znaczy, jak możemy uwiarygodnić tezę, że to Carlson, zadając to pytanie, mówił takim rosyjskim podręcznikiem? Pamiętasz, nagraliśmy ten odcinek o tekście Konstantina Riemczukowa, naczelnego Niezawisłej Gazety, gdzie Riemczukow w takich 10 punktach wypisał, jak Putin dzisiaj patrzy na ten konflikt i o czym Zachód powinien wiedzieć, co było to ważne. No myśmy trochę to odczytali, że to jest jakieś takie proxy komunikacja poprzez dziennikarza wysłana albo z administracji prezydenta, albo z rosyjskiego MSZ-u. No tutaj oczywiście spekulacja, natomiast tam się znalazł ten punkt dotyczący legitymacji Zełenskiego, to znaczy, że Putin, tak pisze Riemczukow, Putin ma bardzo poważne wątpliwości co do legitymacji Zełenskiego i co ten podpis Zełenskiego byłby warty. Ale jak widać, profesjonalista Ławrow nie zamyka wszystkich drzwi i to chyba trzeba docenić. <laughs> Nie, trochę prowokuję.
Czytałem komentarze pod tym filmem, trochę Amerykanów, którzy rzeczywiście byli ujęci Ławrowem, że po angielsku, że taki profesjonalny, że tak sprawnie przedstawia argumenty rosyjskie.
Okej.
I trochę to miało temu służyć, żeby ucywilizować partnera, z którym trzeba będzie prowadzić rozmowy, bo to są pewne koszty. Dzisiaj mówimy wszyscy o różnych planach pokojowych, które się pojawiają, wokół administracji Trumpa również. O jednej rzeczy trzeba pamiętać, że rozmowy z Putinem dzisiaj są obarczone dużo wyższymi kosztami politycznymi niż kilka lat temu. Bo to na koncie Putina są zbrodnie, bo obrazki z Ukrainy widzą wszyscy, również zwolennicy Trumpa. I tam wśród nich też nie jest tak, że większość ma jakieś prorosyjskie nastawienia, to jest jakiś ułamek. Natomiast Trump musi stworzyć pewne uzasadnienie Dlaczego z tym typem rozmawia i dlaczego ma to służyć? Stąd bardzo często w jego wypowiedziach jest, że chce ratować życie. Niepotrzebnie giną ludzie na Ukrainie i to jest jego główny cel. Ale żeby rozmawiać z osobami, które są, no mają na przykład decyzję MTK czy Międzynarodowego Trybunału Karnego, które ich ścigają za porywanie dzieci ukraińskich, ich przetrzymywanie. No jak tych ludzi sprzedać audytorium amerykańskiego jako poważnych partnerów do rozmowy, więc temu myślę też ta rozmowa mogła częściowo służyć.
Ale słuchaj, to przejdźmy, bo w tytule odcinka mamy ultimatum dla Ukrainy i jakie są warunki ewentualne negocjacyjne, które Ławrow przedstawił. My je znamy.
Tak. To jest w czerwcu Putin je wyraził w wystąpieniu w MSZ-cie, aneksja terytoriów, uznana aneksja przez międzynarodowo.
Tak.
Wciąż podtrzymuje absurdalne tezy o denazyfikacji i demilitaryzacji, czyli redukcji sił zbrojnych Ukrainy, w statusie pozablokowym, czyli nie dla NATO, zdecydowanie, i zmiana prawa.
I zmiana prawa ukraińskiego.
Więc maksymalizacja warunków, znaczy ja rozumiem to jako element taktyki negocjacyjnej. Dopóki nie dojdzie do rozmów przy jakimkolwiek stole, każda strona jakby maksymalizuje żądania, żeby móc mieć z czego schodzić. Więc tutaj nie ma ani kroku wstecz. Co więcej, jest takie zdanie Ławrowa, że to sytuacja on the ground, czyli na placu boju będzie decydować tak naprawdę o tym, w którą stronę będą nasze postulaty podążać. A wiem, że Rosjanie rzucili teraz tysiące, tysiące, tysiące żołnierzy po to, aby wyrwać Ukrainie ile się da przed przystąpieniem do początkowych rozmów rozejmowych czy pokojowych.
Tam pada jeszcze jedno pytanie ze strony Carlsona, które moim zdaniem jest odzwierciedleniem pewnych marzeń elit amerykańskich i ekspertów jeszcze sprzed wojny i w zasadzie chyba jeszcze sprzed Krymu, one były najmocniejsze, mianowicie czy uda się Rosję wyciągnąć z objęć chińskich i jakoś wspólnie Amerykanie i Rosjanie postawią się tym Chińczykom? No i tutaj odpowiedź Ławrowa jest jednoznaczna, to znaczy nie ma powrotu, to se nevrati, to znaczy nie będziemy już junior partnerem, jak on to mówi, ani regionalnym mocarstwem, to chyba sformułowanie Baracka Obamy, które rozwścieczyło Kreml i Rosjan, to znaczy my wybieramy swoją ścieżkę i tutaj absolutnie jest całkowicie zamknięte. I tutaj jeden kontekst, już ci oddaję głos, ta myśl, że Rosjanie i Rosja mogą zostać jakoś, nie wiem, przyswojone przez Amerykanów, czy wyciągnięte z tych chińskich objęć, moim zdaniem ta myśl unosi się nad tym raportem, dokumentem Kellogga, który omawialiśmy. To znaczy tam moim zdaniem jest to wyraźnie bardzo obecne, że Rosja może być jakimś kluczem do tego chińskiego zamka z punktu widzenia Amerykanów. No Ławrow mówi jednoznacznie, że nie, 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 absolutnie, nawet nie o tym nie myślcie.
I mówi prawdę. Nawet jeżeli manipuluje, czy chciałby manipulować, to mówi prawdę, bo te relacje rosyjsko-chińskie rzeczywiście nabrały zupełnie nowego charakteru. I przeświadczenie, które gdzieś w niektórych kręgach na Zachodzie jest, że możemy tą Rosję wyciągnąć niejako z tego uścisku, w którym jest pewne założenie ukryte. Ja rozumiem reakcję Ławrowa, bo to założenie mówi, że Rosja nie ma podmiotowości. Czyli po prostu możemy ją wyjąć z tej układanki, przestawić w jakieś miejsce i tyle.
No tak.
I stąd ten opór Ławrowa, bo postulat rosyjski, ten ogólny, jest taki, że chcemy kształtować nowy ład międzynarodowy. I z Chinami jako zasadniczym partnerem. Ławrow nie mówi oczywiście o tym, co wiemy, że tym partnerem juniorem w tym momencie jest Rosja w stosunku do Chin. Pod w zasadzie każdym względem poza arsenałem nuklearnym. Więc tu wyraziście Ławrow, być może wysyłając sygnał też do Chin, zaznaczył, że ten sojusz, który się zawiązał, ma trwałe korzenie i Rosja nie ma intencji, aby z niego wychodzić. I na koniec jeszcze rzecz, która taki most zbuduje między naszym tematem jutrzejuszym, wtorkowym.
Wtorkowym, tak.
Dlatego, że wywiad miał miejsce 5 grudnia, a więc już ruszyła ofensywa rebeliantów w Syrii. Jeszcze nie wiedzieliśmy, jak się zakończy, ale widać było, że to jest duża dynamika. I oczywiście Carlson pyta Ławrowa, co to będzie. I retoryka ministra Ławrowa jest następująca, że no, terroryści nadciągają, będziemy starać się temu przeciwdziałać, prowadzimy rozmowy z Turcją, Iranem, aby zareagować. Pewnie gdzieś Amerykanie, Brytyjczycy, może Izrael za tym stoi. Ale było przeświadczenie, że widać było wyraźnie, że kompletny brak zrozumienia jakby dynamiki tego, co się dzieje na miejscu. I w zasadzie coś, co nam bardzo wiele mówi o naszej rozmowie, znaczy daje taki asumpt do naszej kolejnej rozmowy właśnie o tym, co Rosja straci, co zyska na zmianach, które miały miejsce w Syrii po obaleniu Asada.
Także zapraszamy jutro, 18 wtorek. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.